Hej, hej, witam serdecznie przy tej pogodzie dzisiejszej, takiej, no nie za bardzo. Pogoda jest do dupy, za przeproszeniem, bo już inaczej go nie idzie nazwać. Jutro idę do pracy, a będzie taka pogoda, to na pewno nie wyjdę na plac. No. No i dobra, mniejsza o to. O czym miałam mówić? Aksu. Eee, wczoraj byliśmy, wczoraj w sumie nic nie nakręciłam. No bo Kaspi miał ciężki dzień. Przyszedł ciężki okres znowu. Cieszę się, że będzie niedługo ta terapia. dziesiątego czerwca mam termin z terapeutką na rozmowę o Kacprze. I później po tym dziesiątego czerwca możemy zacząć terapię w każdy piątek o dwunastej. Także będę musiała po niego jechać do szkoły, odebrać go ze szkoły i jechać na terapię, a później jeszcze na czternastą piętnaście na logopedię. To będę mieć naprawdę piątek wycięty z kalendarza, mimo że mam wolne, a będę mieć kupa, kupa terminów. No i w każdym razie, do czego wracam? Chcieliśmy wczoraj gdzieś wyjść rodzinnie i po prostu nie szło. Eee, wyszliśmy, pamiętam, z samochodu, bo mój mąż miał po nocce, wyszliśmy z samochodu i szliśmy w kierunku galerii. A tak myślałam, że może do galerii pójdziemy. No i bo już dawno nigdzie nie byliśmy z Kacprem, tak, na tych, na tych, te jeździki całe, bo miałam jeszcze parę żetonów z, z zeszłego razu. No i e, Kacper, już byliśmy przy tych jeździkach, ale to było w Bergisch Gladbach, co Wam kiedyś pokazywałam. Nie byliście ze mną w środku tam w tej galerii. Kiedyś Wam pokażę. Eee, no i tam było takie coś, że Kaspi, eee, Kaspi sobie chciał pójść na jeździk. No i patrzy, wszystkie jeździki zajęte. No i usiadł sobie na jednym jeździku. No i co się okazało? Ludzie nam powiedzieli, że to jest zepsute. Z tyłu wisiała kartka, my jej nie zauważyliśmy. Z tyłu wisiała kartka, że to jest zepsute. Kacper się denerwował. Nie, nie chciał po prostu ani iść na inny jeździk, ani w ogóle wyjść z niego. Krzyczał na cały głos. Ludzie się patrzą.
Ja już mówię, przecież my tu za trzy godziny wyjdziemy. Chciałam iść wczoraj do Talii, kupić książki, bo Kacper też nieraz potrzebuje jakiejś książki. Coś nowego, bo się zbliża lato, jakieś rzeczy też do pracy potrzebuję. Bo jak już będę mieć te książki, bo kiedyś tak nie zbierałam tego, bo jakoś tak nie było mi w sumie potrzebne, bo było trochę przedszkole lepiej zaopatrzone, bo pracowałam w nowszym przedszkolu kiedyś. No i chciałam sobie iść też do Talii, ale w każdym razie Kacper ym, normalnie akceptuje jakieś zmiany, ale wczoraj było apogeum tego, że jakiegoś takiego regresu u niego. Była katastrofa. Eee, wysz... No Kacper nie, nie umiał zrozumieć, że jeździk jest zepsuty. Pokazywałam mu trzy razy. Pokazywałam mu tą kartkę czerwoną. Po prostu mnie się wydawało, że przez to, że ten hałas, natłok ludzi, on przestał mnie słuchać w tym danym momencie i yy, było coś takiego, że on jakby tak się zamknął i zaczął swoim torem i on miał wmówione to w sobie, chcę tym jechać, chcę tym jechać i będę robić wszystko, żeby tym jechać. I może postawię na swoim, ale on tego nie umiał zrozumieć, że jeździk jest zepsuty. Ja mówię do Roberta, weź go wyciąg, nie? No i Robert go wyciągnął, zaczął się Kacper drzeć. Ciepnął się na ziemię i leżał, a ludzie tak patrzą, co się stało? Ja powiem tak, jakby ktoś do mnie podszedł, powiedziałabym, przepraszam bardzo, moje dziecko ma autyzm, jest chore i tak dalej, i tak dalej. I mój mąż jest trochę, powiem tak, mniej cierpliwy do, w stosunku do tego. Owszem, jest cierpliwy, ale ja muszę wszystko tutaj sterować, bo jest troszkę, wiadomo, mężczyźni są troszkę inni niż kobiety, są lekko spanikowani. Mój mąż jest w miarę opanowany, to trzeba przyznać. I ja już nie mam tyle siły, żeby jakoś tam Kacpra dźwigać. No umiem go dźwignąć, ale już nie będę tam wygibasów z nim robić. Ja mówię, to weź go na ręce. Dobra, Robert go wziął na ręce, Kacper zaczął się szarpać. Znowu się położył na ziemi i leżał. A mówię, Kacper, no to co chcesz? No to chcesz wyjść? Wy, wyjdźmy stąd. Ja mówię, to wyjdźmy z tego sklepu i wyjdźmy na zewnątrz. Po prostu całkowicie z tego, żeby tego szumu nie było. No i Kacper już przypomniał sobie, że w tym miejscu, gdzie leciał, to leciał do Talii. Na, e, przeciwko galerii jest sklep Talia, taka księgarnia. I tam wleciał. Ja za nim rura.
Robert został z tyłu. No i leciałam po tych ruchomych schodach, bo tam na górze się wjeżdża na drugie piętro, na te ruchome schody. I tam jest taki mała, taka mała ciuchcia, tam się dzieci mogą pobawić sobie, jak rodzice oglądają książki, tam jest dużo książek do dzieci. Wczoraj oglądałam w ogóle książki tam z Harry'ego Pottera, piękne książki w ogóle. Jejku, jakbym wam to pokazała, wow, wszystko, tiara przydziału była, wszystko, nie? No i tak oglądam. Kacper się wrzucił na książeczki takie małe pixie bysia. Takie, no takie małe mini, mini książeczki. Nie wiem, czy w Polsce one są. Nie pamiętam, bo dawno w polskiej księgarni nie byłam. No i rzucił się na te małe książeczki. No i co on zaczął robić z tymi książeczkami? Zaczął je wyciągać garściami i wkładać do tych ciuchci. Ja mówię, Kacper, co ty robisz? On się zaczął i się zaczął tak śmiać na głos. I ja mówię, ja nie mogę, tam się ludzie obracają. Ja mówię, ja nie mogę, no to co teraz? Dobra, to idziemy stąd. Kacpra, wzięłam te wszystkie książki, wpakowałam, bo się bałam, że mi ktoś coś powie. Ja też byłam zestresowana lekko. Bałam się, że mi ktoś coś powie i ym, poszliśmy do gdzieś indziej, do innego regału oglądać. Na chwilę Kacper przystanął, ale Kacper był tak rozkojarzony, coś chciał, a nie chciał. Potem wziął e, jakąś książkę i wcisnął e, Robertowi do ręki. A mówię, patrzę, co to jakaś książka z zegarem, coś tam. E, to było Le Leo Leusemaus, czy jakoś tak, Lausemaus, jakaś jedna rzecz. No i ja mówię, ja nie mogę. E, Kacper wyleciał gdzieś tam, bo tam, tam z tyłu jeszcze jest kawiarnia w tej, sam, w tej całej księgarni, że można sobie iść przez kalendarze do kawiarni. Tam sobie można kawa wypić. Kacper lubi tam zawsze lotać. Kacper jak Pershing wyleciał do tej kawiarni, ja mówię, ja nie mogę, co tu jest grane. Wyszliśmy, potem Kacper poleciał na e, ruchome schody. Myślałam, że mi serce w gardle stanie. Ja mówię, jak to dziecko mi z tych schodów spadnie, to ja mówię, no nie wiem. Ja za nim wyleciała, szybko po tych schodach, koło kasy, Kacper ten, ja mówię, a ja mówię do Kacpra, Kacper przystanął przy kasie, ja mówię, co ty chcesz kupić? Ja nic nie mam, ty dałeś papie książkę. I ja mówię, ja powiedziałam Robertowi, żeby tą książkę odłożył. No dobra, yy, bo mówię, nie ma sensu jej kupować, no bo Kacper w ogóle w tym nie uczestniczy, ja nie wiem, czy on to będzie w ogóle oglądać i to jest bez sensu, wyrzucenie pieniędzy w błoto.
No i zrobiliśmy tak. No i Kacper wyleciał na zewnątrz. Kacper tak wyleciał, że ja musiałam go przytrzymać. Musiałam trochę powiedzieć mu, zniżyć się na kolana, powiedzieć mu stop, nie biegnij, nie wolno i tak dalej. I po polsku i po niemiecku powiedziałam, Robert doszedł. No i lecieliśmy dalej. Chcieliśmy skręcić obojętnie w którą stronę, nie dało rady. Kacper durura przed siebie. Dobra, to idziemy. Doszliśmy do końca drogi i zrobiliśmy kółko ulicą tam, jak kiedyś widzieliście, zabraliśmy was do Bergisch Gladbach, co tam było jeszcze pchlitark, jakieś tam rzeczy, cofnijcie się do e, odcinka do tyłu. I było te rondo i tam my sobie przeszli. Tam przeszliśmy jeszcze przez to, że tam dzisiaj wjeżdża na parkingi do tej galerii. No i w końcu weszliśmy tylnymi wyjściem, tylnym wejściem do galerii. Kacper tam wydziwiał przy drzwiach coś. No to weszliśmy, no to poszliśmy tymi szanownymi schodami, co tak farbą tam wiecznie śmierdzi, co się idzie do tych parkingów. Eee, ale zanim tam weszliśmy, to musieliśmy bilet zapłacić. No to płacimy ten bilet. Kacper latał po, e, jak się to mówi, e, mam niemieckie słowa, ale polskiego nie umiem sobie przypomnieć. Po parapecie, taki, taki niski parapet tam był e, przy tym parkingu i Kacper latał po tym parapecie, no i tam ludzie patrzyli. No dobra. Idziemy do auta, no i Kacper przychodzi do domu. No i mówi, chodź, zjemy coś, jeszcze to mieliśmy jechać na zakupy. Kacper taki markotny, no coś tam i tak mręcy mi. Ja mówię, co ty mręcysz? Szuka mi po plecaku. Ja mówię, czego ty szukasz? Ja mówię tak, leciałeś? Nie ma. Leciałeś? Nie ma, nie szło nic kupić, nie szło nic załatwić, nie ma nic. No i tak się to skończyła ta wycieczka wczorajsza. A propos, jeszcze jak szliśmy y, między y, tym przejściem do, do tej, y, jak się to nazywa, do tego parkingu, e, jak szliśmy do, od y, tego deptaka i tam na tym deptaku są też y, takie knajpy, kawiarnie, nie wiem, jakiś gyros tam był, y, lodziarnie. A mówię, chodź, weszlibyśmy gdzieś, coś tam, tak przynajmniej tego loda się zjeść, albo no nie wiem, nie, fajna pogoda była. A Kacper nie. Leci przed siebie. Naj i naj. Zapomnij, że gdziekolwiek z nim pójdziesz. Nie dało się normalnie, w normalnym trybie, on tak nie reaguje. Yy, Kacper, jak mu się coś powie, ostatnio naprawdę, przedwczoraj to był aniołek, co mu nie powiedziałam, on robił, nie? I normalnie jak mu mówię, ostatnio też robi. Ale wczoraj to było apogeum. To było po prostu albo za długo już miał wolne, no nie wiem. Albo miał jakieś takie, albo źle się wyspał, czasami tak ma. Albo jak nie coś w je, nie w jego trybie jest, tak ma. No nie wiem, muszę do tej przyczyny dojść. Eee, jak mój mąż ma nocki, to Kacper przechodzi ciężki czas, no bo nie możemy nigdzie razem wyjść. Ten tryb jest zaburzony. No i, i tak dalej, i tak dalej. Tam, gdzie bym, gdzie by on chciał wyjść, gdzie my by chcieli wyjść. I za bardzo nie ma, nie ma jako tako tego, żeby tam wyjść. I dlatego dzięki Bogu, że, że przynajmniej jest tak, a nie inaczej, ale z tym wczoraj to było, to była masakra po prostu. Ja mówię, kiedy to się skończy? Ja mówię, Boże, niech przyjdzie ta terapia w końcu i zaczniemy coś działać, bo to, to aż się prosi. To socjalne zachowanie u niego to jest... Yy, po prostu to jest dla nas yy, duże obciążenie. Nie możemy, nie możemy nigdzie razem wyjść. Ja mówię, ja sobie nie, nie umiem wyobrazić, jak mówię, teścia tu nie będzie w Niemczech i, i po prostu zostaniemy sami, nie będzie z kim go zostawić. Po prostu będziemy mieć życie wycięte z kalendarza. I chcemy jak najszybciej właśnie zrobić tę terapię, żeby on się właśnie tego usu- usocjalizował, tak więcej, żeby z nami gdzieś szedł, a to, a tamto, bo on wiem, że on umie, bo są dni, że on umie sobie usiąść, bo widzieliście na filmikach. Ale on ma tą falę, że wczoraj było po, po całości. No i teraz słyszycie, znowu jest po całości. Także, także takie są trudne momenty z Kacprem. I jest, nie jest łatwo, niestety, ale trzeba się brać za robotę. I to żwawo. I dzięki Bogu odpukać, że niedługo będzie terapia. Będziemy mieć spotkania z psychologiem w S P Z, Sozialpädiatrisches Zentrum w Leverkusen, trzeciego czerwca. To też się nam przyda, dlatego właśnie dlatego, co on teraz w tej chwili robi. Także muszę lecieć do niego. E, wrzucam filmik i lecę coś tam porobić, e, żeby go trochę zająć. Także życzę Wam miłego wieczoru, miłej wieczornej niedzieli. Wieczornej niedzieli? Wieczoru niedzielnego. Tak, ująć. Wieczoru niedzielnego, do zobaczenia. Cześć!